Monika Andrzejczak, dzień dobry. Najbliższy weekend może być przyjemny. Sporo słońca, ciepło, jak na ostatnie dni października. Do tego z soboty na niedzielę śpimy godzinę dłużej, ale jest też coś trudnego, gęste mgły. Tej nocy pojawią się w wielu regionach. Najbardziej gęste mogą być we wschodniej połowie kraju i na południu. Do tego to ma być zimna noc, lokalnie na wschodzie nawet z przymrozkami przy gruncie. Pewnie tak samo będzie też w podgórskich miejscowościach. Czyli jutro od rana rzeźko i mglisto. Przed południem z tych mgieł powstaną niskie chmury stratus, więc w wielu regionach słońca szybko raczej nie zobaczymy, ale po południu już powinno być pogodniej i cieplej. Spodziewamy się od 14 do 18 stopni. Silniejszy wiatr zerwie się tylko wysoko w Sudetach. Ciśnienie wygórowane, ale powoli ma spadać. Przez cały weekend ten sam pogodowy scenariusz. Poranki rześkie i mgliste, a później sporo słońca i ciepło, choć w sobotę więcej chmur może być od północnego wschodu przez centrum po Górny Śląsk, a w niedzielę z kolei od Śląska po Lubelszczyznę, ale na pewno bez deszczu. Kolejne dni na razie z podobną temperaturą. Do zobaczenia.